Nareszcie się znalazłaś. Moondancer urządza spotkanie na środkowym dziedzińcu. Chcesz iść? O, strasznie mi przykro, ale muszę dziś trochę nadgonić z lekturą. Ech, czy ona w ogóle robi coś poza czytaniem? Ona po prostu woli książki od przyjaciół. Gdzie ja słyszałam o klejnotach harmonii?
No dalej, dalej!
Co dalej?
Znajdź zaklęcie, które zabierze nas do Cloud State. Nie widziałaś, jaka jest zdenerwowana?
Zdenerwowana? Chyba coś ci się przywidziało. Była tak pewna siebie, że wyglądała, jakby już należała do Wonder.
Proszę cię, brałam udział w niejednym pokazie mody i widzę, kiedy kogoś zżera trema. Musimy koniecznie tam być i ją wspierać.
Super! Co opanowałyśmy?
Szaleństwo!
Dobrze.
Krzyki i wrzaski.
Tak, a najważniejsza jest...
Pasja.
Świetnie! Poznałaś już składowe głośnego kibicowania? Daj czadu!
Jej.
A, tak zamierzasz mi kibicować? Głośniej!
Jej.
Głośniej!
Jej.
Głośniej!
Jej.
O!
Za głośno?
Jak miło mi cię poznać, naprawdę wielka przyjemność. Jak się masz? Ja jestem Applejack i lubię zawierać nowe przyjaźnie.
Co? Właściwie to ja...
A więc, w czym ci mogę służyć?
Już mówię. Możemy w coś pograć? Potańczyć? Myślę, że to przyjęcie będzie idealne. A ty?
Idealne? Myślę, że to jest idealne przyjęcie dla pięciolatki.
Dziękuję!